Hej, witajcie, z tej strony Legion, Marvel Strike Force Arena i dzisiaj sobie spróbujemy ogarnąć Apocalypse z czterema jeźdźcami. Czy Loki sobie da z nimi radę? Oto jest pytanie. Spróbujmy. Początek, no to musimy pewnie tutaj wbić Ultimate'a. Następnie Special, no to też tak samo tutaj wbijamy. I teraz Ultimate Sersi, żeby zmniejszyć im oczywiście ich paski speeda. A przy okazji też jeszcze są nabici. No i teraz nie pozostaje nic innego jak Ikaris, który nam czyści wszystko. O, i nawet Kang nie był potrzebny z jego ultimatem. Dało radę ich pokonać. <laughs> No i to tyle. Szybko poszło.
Na imię mi Legion, masek zakładam. Na imię ci Legion, ciemność zapada. Wkładane twory do głowy mają ucztę. Ostatnia wieczerza, póki diabeł nie uśnie. Na imię mi Legion, gocie spłodzony. Na imię ci Legion, nienasycony. Wkładane twory do głowy mają ucztę. Ostatnia wieczerza, dla szczęścia truchle.